Co to za imię?
Co to za imię?
Co to za
Co to za imię?
Co to za imię?
Co to za kolor?
Tak sobie marzysz? Tak sobie marzysz?
Wszystko się zmienia. My też. Może i mam talent, ale co mi po nim, kiedy nikt nie chciał mi pomóc.
W sali 34 strzelam panu Kaszicowi w głowę.
Headshot!
Spokój! Brakuje wam dyscypliny oraz woli i chęci do nauki. Widoki na przyszłość i tak macie marne.
Rozkaz. Klękać. No, szybciej.
Sector clear.
Sector clear. Regroup team!
Regroup team!
Dziecko powiększa piersi. Rozszerza pochwę. Robi ustępy. Je, sra, płacze. Dziecko.
Dziwni ludzie z tych waszych dzieci. Dziwne dzieci, które nagle strzelają wam prosto w łeb!
Jakby człowiek już przestał być czym innym, tylko własną robotą.
Wiesz, nigdy cię nie zapomnę. Zawsze, gdy zamykam oczy, to widzę ciebie.
Dlaczego nic nie mówisz? Boję się, kiedy tak milczysz.
Jesteśmy online.
Czasem offline.
Ale tylko troszeczkę.
Kupujemy kolejny telewizor.
Strasznie mieszkają, strasznie mieszkają, strasznie mieszkają.
No ale tak naprawdę, czy ktoś tego słucha?
Bolek i Lolek, Tomek i Atomek, Bywa, że nie jestem szczery. Czasem zwyczajnie kłamię. Jestem próżny, pazerny, dbam tylko o swoje cztery litery. Bywam małostkowy, cyniczny i bezduszny. Osądzam bez litości, bez serca i miłości. Chciałbym być zawsze niewinny i prawdziwy. Chciałbym być zawsze pełen wiary i nadziei. Tak jak Bolek i Lolek, Tytus, Romek i Atomek. Dzieci z Bullerbyn, Tomek na tropach Yeti. Tak jak król Maciuś pierwszy, Asterix i Obelix. Jak załoga G, MacGyver i Pipi. Miewam nieczyste intencje, łamię własne zasady. Jestem niekonsekwentny, drażliwy i nieznośny. Nie potrafię słuchać, a sam bez przerwy gadam. Jak gdybym istniał tylko ja, a światem rządził szatan. Chciałbym być zawsze niewinny i prawdziwy. Chciałbym być zawsze pełen wiary i nadziei. Tak jak Bolek i Lolek, Tytus, Romek i Atomek. Dzieci z Bullerbyn, Tomek na tropach Yeti. Tak jak król Maciuś pierwszy, Asterix i Obelix. Jak załoga G, MacGyver i Pipi. Tak jak Bolek i Lolek, Tytus, Romek i Atomek. Dzieci z Bullerbyn, Tomek na tropach Yeti. Tak jak król Maciuś pierwszy, Asterix i Obelix. Jak załoga G, MacGyver i Pipi.
29. Konfrontacje Centrum 2011. Konfrontacje Centrum 2011. Uważamy za zamknięte.
Uważamy za zamknięte!
Do widzenia.
Tak jak Bolek i Lolek, Tytus, Romek i Atomek. Dzieci z Bullerbyn, Tomek na tropach Yeti. Tak jak król Maciuś pierwszy, Asterix i Obelix. Jak załoga G, MacGyver i Pipi. Tak jak Bolek i Lolek, Tytus, Romek i
Taki ostatni został rzucony łoś i on taką zrobił figurę z nogą. I ja mówię, Boże, co za wspaniały aktor.